Proszę Państwa, przedstawiam Państwu Artura Zycha, burmistrza miasta Wleń.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniamy się.
Cześć Marku.
Czekaj, tak cię zrobię. O. <laughs> Witam cię. Artur, powiedz, jak to wszystko, bo Państwo muszą wiedzieć, że to chodzi o zaporę pilichowicką, która przelała się. Ja powiem, że badałem tą sprawę i Pilichowice zachowały się normalnie, czyli wcześniej zrzucały wodę, przygotowywały się na falę i tak dalej, ale ta fala była tak gigantyczna, że ta mała rzeczka stała się upiorna dla miasta Wleń.
Ja muszę powiedzieć, że trochę doświadczenie poprzednich lat przydało się i tutaj ten kryzys udało się w miarę sensownie przeżyć. Ale myślę, że warto też powiedzieć, jak to się też działo, bo to była bardzo taka trudna sytuacja. Zapora Pilchowicka została wybudowana w związku z powodziami, które tutaj się zdarzały. Taka powódź, która zdecydowała o tym, to była w 1897 roku i wtedy cesarz, który tutaj rządził, stwierdził, że trzeba coś zrobić. A zdarzyło się to dlatego, że w kościele został zalany ołtarz. To był taki moment krytyczny. To zdecydowało, że wybudowano cały system zaporowy. No i ten system zaporowy okazało się, że mimo tego, że jest olbrzymi, nie do końca chroni nas przed powodziami, ale daje jedną rzecz, daje nam czas. Jak nim powódź przyjdzie do Wlenia, nim przyjdzie do pozostałych miejscowości, to zapora daje nam czas, bo spiętrza wodę, wypłyca. W tym roku zapora była spuszczona do 18 milionów metrów sześciennych, czyli zgodnie z instrukcją mieliśmy 32 miliony metrów sześciennych zapasu. W związku z tym należało się spodziewać, że być może uda się przeżyć bez jakichś problemów. Jednak to, co się stało później, to myślę, że gdzieś przejdzie do historii, bo w 1997 w czasie roku, w czasie powodzi, ilość wody, która przepływała przez zapory, to było 570 metrów sześciennych na sekundę. W tym roku poszło, niektórzy mówią, bo tego już nie da się oszacować w prosty sposób, między 750 a nawet 800 metrów sześciennych na sekundę. Proszę sobie wyobrazić, no, to są olbrzymie ilości. Właściwe działanie tutaj sztabu kryzysowego i współpraca dość dobra doprowadziła do tego, że zapora nie ulega uszkodzeniu. Przede wszystkim spowodowano to, co w 1977 roku było, czyli ułożono specjalne wały, w tym poprzednio były w postaci worków, teraz rękawów i wodę skierowano, żeby nie przelała się przez koronę, skierowano na drogę. Tą drogą ona szła, zresztą potem szła na drugą drogę, tam jest olbrzymia wyrwa w tej chwili, ale dzięki temu woda szła z powrotem do koryta i nie przelała się przez zaporę pilchowicką. Ponoć przelanie przez koronę jest bardzo niebezpieczne.
No, przeżyliśmy chwile takie ciężkie, natomiast wiem, że zapora, mimo tego, że jest bardzo stara, bo ma ponad 100 lat, jest sprawna technicznie. I wiecie, co było najgorsze w tym momencie? Wiesz, to były takie momenty, kiedy my siedzimy, zapora jest pełna, gdyby zapora pękła, to tam są takie wyliczenia, że było 16 metrów wody we Wleniu. Ona nie pękła i nie pęknie, ale wyobrażenie ludzi gdzieś tam działa i ktoś rzucił hasło, że strażacy mówią, że zapora pękła. Wiecie, jak to działa?
O Jezu. Panika.
Naprawdę, nagle panika, patrzę, na rynku ludzie się pojawili. No i zacząłem wtedy w internecie puszczać takie filmiki, żeby ludzi uspokoić, żeby wiedzieli, co się dzieje, że to nieprawda, że to są fejki, które gdzieś tam być może specjalnie nawet puszcza, żeby utrudnić tą całą akcję. No i tak powoli, powoli udało się sytuację uspokoić. Mieliśmy też trudne chwile we Wleniu, bo wały okazało się, że zostały zaplanowane na wodę 200-letnią, a tu przyszła może tysiącletnia woda, trudno mi powiedzieć. I wały by się przelały, gdyby nie heroiczna praca strażaków, mieszkańców Wlenia, wojska i też ludzi z zewnątrz, bo jakież było moje zaskoczenie, kiedy nasi sąsiedzi z Pławnej, z Lubomierza, z Lwówka, z Jeleniej Górze przyjechali nam pomagać, żeby udało się to zrobić. No i nałożyliśmy na wały worki z piaskiem. Wyobraźcie sobie 1000 ton piasku, które zostało przesypane do worków. To naprawdę są olbrzymie ilości. 3 razy nam gdzieś woda puściła. Mieliśmy taką sytuację, że zaczęła się wlewać do Wlenia. No kiedy wydawało nam się o godzinie 2:30, że już wszystko jest super i że w zasadzie woda już nie wleje się do Wlenia, u siostry Elżbietanek z tyłu za ich budynkiem pojechaliśmy sprawdzić, okazało się, że woda zaczęła się przelewać. Wierzcie mi, że już straciliśmy nadzieję. Strażacy jeszcze wojsko chcieli to ratować, chcieli tam wchodzić, ale ja zdecydowałem, że wycofujemy te siły, dlatego że mogło się stać krzywda ludziom, którzy tam reagowali. Ciemno, silny nurt, zimno. No, w takich warunkach ludzie nie powinni tam podchodzić. Wycofaliśmy się tak, żeby nie zalało naszych samochodów. Ja nawet przystałem w tym samochodzie. I wyobraźcie sobie, o godzinie 5 zjeżdżam, a we Wleniu jest na rynku 15 centymetrów wody, a nie 2 metry. Czyli udało nam się tymi metodami doprowadzić do tego, żeby do Wlenia wpłynęło tylko troszkę wody, a nie za dużo. Także było to bardzo dramatyczne. Niestety wałów nie mają małe miejscowości wcześniej, Pilichowice i Nielesno. No i one zostały mocno zalane, tam ludzi poszkodowanych jest i nasza część, która jest po drugiej stronie Bobru, tam też wiele domów zostało zalanych.
Tak to wygląda pokrótce. Dramatyzm był niesamowity. Wyobraźcie sobie teraz to wszystko ciemno, bez światła często, w reflektorach samochodowych, szum wody, huk wody, bo to nawet nie szum, tylko huk. Robi to wrażenie.
Jak, Artur, możemy pomóc Wleniowi i tobie?
Muszę wam powiedzieć, że ofiarność ludzi jest bardzo duża. Na ten apel odpowiedziało mnóstwo fundacji, ludzi prywatnych, też samorządów, które przekazują nam środki finansowe i przekazują nam różnego rodzaju rzeczy. Ja myślę, że dzisiaj to, żeby wspomóc mieszkańców zalanych, to myślę, że najlepiej, jeżeli były to wpłaty środków finansowych, bo ja jeszcze trudno mi przewidzieć, na co jeszcze będą one potrzebne. Wiem, że prawdopodobnie jeden dom będzie trzeba wyremontować od zera, bo nadzór budowlany stwierdził, że tam jest sytuacja taka, że on jest spękany, podmyty, on się nie nadaje do użytku. I jak jeszcze, ile takich budynków, ile takich miejsc będzie, trudno powiedzieć. Na pewno jest mnóstwo domów i mieszkań zalanych. I popatrzcie, że zalanie, czy dom jest zalany na wielkość, na wysokość 15 centymetrów, czy na 1,5 metra, to w zasadzie to jest wszystko jedno, tak, bo i tak trzeba wszystko wyrzucić, trzeba wziąć dom, zbić tynki, osuszyć, pomalować.
Wszystko jedno.
No to jest olbrzymia praca i olbrzymie koszty dla tych ludzi, często bardzo biednych, bo moja gmina nie jest zasobna, jest to gmina biedna, biedna nie dlatego, że nie moglibyśmy być bogaci, bo mamy bardzo dużo różnego rodzaju bogactw, ale jesteśmy ograniczeni Naturą 2000 i Parkiem Krajobrazowym. Jest taka ciekawostka, bo jest taki plan ochronny Parku Krajobrazowego, który mówi, co my możemy, czego nie możemy i potem to jest wprowadzane audytem krajobrazowym. No i na dzień dzisiejszy na przykład okazuje się, że u nas nie będzie można więcej podmiotów turystycznych wprowadzać nad Jezioro Pilchowickie albo w takie miejsca. Okazuje się, że będą ograniczenia w scalaniu działek, dzieleniu działek, mnóstwo różnych dziwnych rzeczy. No i w związku z tym myślę,
Rozmawiamy, Artur, o tym, to jest ekoterroryzm, nazywamy to wprost już dzisiaj, bo paraliżowanie w ogóle, wiesz, co jest dlaczego, że to jest tak, że my jesteśmy dla natury, czy natura jest dla nas. My musimy szanować naturę, ale nie może tak być, że ptaszki mają więcej do powiedzenia niż my. I tak dalej, i tak dalej.
Marku,
No.
ja to troszeczkę inaczej nazywam. Ja uważam, że człowiek jest częścią przyrody i człowiek musi mieć miejsce w tej przyrodzie do życia.
Tak jest.
I tyle. I to gdzieś jakiś złoty środek musimy spróbować znaleźć. Natomiast dzisiaj zdaje się, że w wielu przypadkach ważniejsze są naokoło kwiatki niż życie ludzkie.
No tak. No tak.
No i to jest smutne, to jest niestety.
No tak. Proszę Państwa, w dolnym lewym rogu mojego kadru jest numer konta Wlenia, czyli to jest, Artur, numer konta gminy, prawda?
Konto zbiórkowe. Właśnie można nie wpłacać środki, jeżeli Państwo macie taką chęć, potrzebę, możecie nas wspomóc, to można na to konto wpłacać środki, te środki zostaną skierowane na pomoc powodzianom.
O, dziękujemy Ci, Artur, trzymaj się dzielnie.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że już jest po tych nawałnicach, że więcej już ich nie będzie. Trzymamy za Ciebie kciuki. Zapewniam Cię, że z całą pewnością Wleń odwiedzimy, prawda? Rodzina Czwartkowa to są tysiące ludzi, jak nie dziesiątki tysięcy ludzi, którzy sobie zapamiętają i zobaczą. Natomiast te wszystkie datki, tam wiesz, my nie będziemy wpłacali gigantycznych kwot, ale po 50 zł, 100 zł pewnie rodzina czwartkowa się zrzuci. Nie będziemy kierować naszego serca, naszej pomocy ku wielkim metropoliom, będziemy wspierać właśnie małe, takie jak Wleń, Artura Zycha, burmistrza z krwi i kości <laughs> naszego prawicowego obywatela. Artur, dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję również, pozdrawiam Was wszystkich.
I do zobaczenia. Mam nadzieję, że się spotkamy niebawem. Kłaniam się.
Do zobaczenia.
Proszę Państwa, to był Artur Zych, burmistrz, były starosta lwówecki, człowiek, który no, powiem Wam, że ciągle szarpie się właśnie z ekologami, z Naturą 2000, wiecie, wtedy oddawali tam za parę groszy i blokowali większość terenów Rzeczypospolitej pod tak zwaną Naturę 2000. To już wtedy działały takie ekosystemy, które ubezwłasnowolniały przemysł polski i przemysł w ogóle.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.